Dobra, siemanko wam, witam was w kolejnym odcinku. <laughs> Jak ostatnio powiedziałem, gramy z Nathurisem. Siemano.
No siemanko, siemanko.
Dobra, czekaj, to może pójdziemy na tir. <laughs>
Tir, od, ra od razu chcesz jechać?
No, bo to było chyba najlepsze. Są nasze tiry oczywiście.
Czekaj. Tir, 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 tir.
Sobie wezmę losowa... Nie. O, super! Skok bez spadochronu wylosowałem, ale jestem super.
To ja nie będę... O, widzisz? Ja mam szczęście, wygrałem dziesięć baniek.
<laughs> A, jeszcze raz na tir muszę iść. Dobra, jestem. Biorę ten sam <laughs> tir, bo nim mi się najlepiej ostatnio jechało.
A gdzie jechałeś?
A, na ten. Tam gdzie zawsze tego. Jak to się nazywa?
Woda.
Wodę.
Woda.
Wodę mineralną.
Wodzionka.
Wodzionka. O kurde, nie mogę podczepić przyczepy, co jest? O jest, udało się.
Dobra, ja, ja czekam już tutaj sobie.
Zaladuj. Na sam dół i jedziemy. Radio normalnie mam włączone.
Ciekawe, czy będą moje piosenki w radiu. Ojej.
A właśnie, moje są chyba. Wow.
O, pierwszy raz trafiłem, że nie musiałem kilka razy radia przełączać, żeby sobie posłuchać własnych piosenek. Gdzie ty jesteś? Tam, dobra.
Ja jadę, jadę. O, mam znowu lagi. Znowu spadki F P S-ów lekkie, ale dobra, tam da się z tym żyć. <laughs> Ten znowu tak będzie jeździł. O kurde.
No bo tak się fajnie czasami jeździ. A nie, bo ja zawsze tak jeżdżę, jak, jak ty wolniej, bo ty zawsze brałeś tego, tego wolniejszego tira.
<laughs> Czekaj, to ja drugim pasem.
Ja, ja tak dlatego jeździłem.
No. O kurde, zarzuciło mnie. Odpadła mi przyczepa. P N. Okej, jadę dalej.
Ja czekam.
Możesz jechać. O kurde, ale tak.
No.
O, <laughs> wjechałeś przede mnie.
A no. A co ile można losowanie?
Dum, dum. A co dziesięć minut albo co pięć chyba będzie ci wyskakiwać tam, że możesz wziąć udział w losowaniu.
Aha.
Dobra, jaka muza u mnie leci. Weźmiemy sobie, włączymy Radio X. O nie! <laughs> Tylko nie to, ostatnio to śpiewałem.
<laughs> Mi się podoba radio Karose.
<laughs> Jakie?
Karose.
A, no, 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 no. Country leci. Jeszcze do tirów to pasuje, to jest, to jest dobre.
O, po takiej drodze jeszcze. Z, o zachodzie słońca.
O. <laughs> Ten jak pojechał. Ja trochę...
O, o!
Ol farta miałeś.
Poczekam.
Okej, już działa wszystko.
<laughs> Kurde, lagów gry nie ma, ale F P S-y tracę. Czasami.
F P S. Hamuj, hamuj.
Wow, wow.
Spoko. Wszystko pod kontrolą. Pierwszy raz nie robię tej trasy.
<laughs> No plażą pojechał. O kurde, co to było?
Spoko! Dobra, nie poszło jednak.
<laughs> O ja. <laughs> Jak wyrypał.
Już, już startuj powoli, ja dogonię.
Dobra. <laughs> Wow.
Trzeba coś...
O, tutaj intro nagrywałem. <laughs>
Tak?
No. O kurde, ale przywaliłem.
O, przez te płoty lepiej nie jeździć.
No. A, powoli już jadę.
Okej. Eee, będzie
Oj, a nie, pa paliwo chyba starczy, pięćdziesiąt litrów, myślę.
lajtowo, przecież to jeszcze zostaje. To byś jeszcze mógł całe San Andreas przejechać i by ci pewnie zostało.
O kurde, bo chciałem zrobić rajd dookoła San Andreas taki sobie. Tylko że z, z tankowaniem by się przydało.
To zależy, czym chcesz.
Z samochodem jakimś <laughs> szybkim. O kurde, A F K sprawdzają.
Ale to różnie, to tylko, bo na przykład u ciebie sprawdzają, mnie nie sprawdzają, mnie nie sprawdzają, u ciebie nie sprawdzają!
O. Wow, <laughs> kurde, mnie zarzuciło. Znaczy ostatnio jak nagrywałem, to w ogóle nie sprawdzali A F K.
Nie, bo to różnie jak się trafi.
O, o kurde, laga mam przy samej krawędzi.
No tutaj jak się tak fajnie można wjechać, to tak lata za tobą przyczepka.
No. Ach, trochę nitra trzeba.
Na jakimś...
O, podganiasz mnie. <laughs>
Tak!
Co to było?
W słup.
Aha. O ja teraz najgorsze co może być.
Nie, to jest, to jest.
W ostatnim odcinku było grubo. <laughs> O kurde, znowu się zaczyna.
Nie, to trzeba wyhamować lekko, zobacz.
<laughs>
O.
Wiem.
Zobacz.
O patrz, przyczepa stoi. <laughs> Wyhamować lekko poleciał tak jak ja.
Nie, już myślałem, że przyczepa mnie obróci.
E, która to przyczepa? Twoja, która moja? Bo się chyba pogubiłem.
Twoja jest biała.
A nie, dobra, mam przyczepione jest. Ja mam z napisem ranch. Bo coś nie chciało podczepić. Wow, znowu mi kurde zrzuciło.
Ciekawe, czy wyczaimy na jakieś coś w stylu Chowany albo Wojna Gangów.
O, można by było pójść.
Bo przed chwilą wystartował Chowany.
No właśnie widzę.
Lagi masz?
Nie. Tylko czasami F P S-y spadną.
Czemu?
I zaraz będzie most. Ło kurde. Moja przyczepa nie!
Nie, bo mi się tak wydaje...
<laughs> Nie, nie.
Czekaj. Wow.
Ale by mi przyczepa do wody wpadła, grubo. Gdzie ty jesteś? A tam jesteś.
Dobra, już się nie. Mi pokazywało, tak mi dziwnie, nie chce mi teraz nitro działać, ale pokazywało tak, jakby się lagowało. Albo to.
Aha.
Nie, może? Nie.
Mam jeszcze trzydzieści sześć litrów, kurde, w tym. Łe, to spoko.
Pinga mam w miarę. Gdzie ty jesteś?
O kurde. <laughs>
Ty już jesteś tam koło tego?
A to nie jesteś ty?
Koło rozładunku?
No już jestem koło ciebie.
A.
Cały czas za mną jedziesz.
O, to ja muszę mieć jakieś lagi.
Albo ja mam lagi.
Wątpię.
Czekaj, ja mam ping pięćdziesiąt jeden.
No ja też mam ping pewnie. Nie wiem.
Może coś się zlagowało chwilowo.
O, ty, co jest?
O kurde.
Czemu mi nie chce rozładowywać?
A może masz laga? Właśnie jakiegoś... Czekaj, zobaczę, czy u mnie. Ty, u mnie też. A nie, u mnie jest spoko. No, dowiozłeś towar.
Ja?
Swój pięć... No, pięćdziesiąty pierwszy towar.
To ja czekaj, to ja szybko wyjdę, bo nie wiem. Ja cały czas siedzę w tirze ogólnie.
Aha. A ja... Dzio, co, cio, co? Dziesiąty towar dopiero niby dowiozłem.
No ja tam jak się nudziłem, to sobie woziłem.
No.
Zawsze się jakiś człowiek na drodze trafił, to, to było śmiesznie chociaż.
<laughs> Uuu, ktoś tu jest. Headshot. Oj, ucieka mi. Kurde, uciekł. Mogę go granatę, a nie, nie mam. A to mi spitolił.
Dobra, jestem. To, to co, czaimy się na ten, na jakiś, na jakąś atrakcję i...
No, można było iść. Ja na razie jestem na L S helikopterkiem, będę latał. Zobaczmy, jak latam. Włączmy swoją muzykę, żeby się YouTube nie przysrał. Uuu, wsiadasz?
<laughs> Nie, dobra, ty sam lataj, bo ja się...
<laughs>
<laughs> I będąc na dole, ja się niebezpiecznie czuję. No.
Oj, będzie grubo. <laughs> Kurde, nie wyszło mi.
To chciałeś go ściąć?
No, ale bym do więzienia pewnie poszedł za to.
Ale on ma Z W od pięciu minut.
No.
O nie, już, już żyje.
Czekaj, R. Będzie strzelał. Ała, <laughs> dostałem.
Ale ci szybko. Ej, co jest?
Gdzie ja jestem?
Zniknął mi motor.
O, jakiś Tomir. O nie, uciekł. O, o. <laughs> No i się zabiłem ekstra.
A gdzie byłeś?
E, nie wiem, gdzieś się teleportowałem na... U, zabiłem gościa.
Zabiłem gościa.
<laughs> Bo się teleportował. O nie, granat. <laughs>
A gdzie ty być?
E, nie wiem, na jakiejś bazie czy coś, nie wiem, co to jest. U, zabiłem znowu gościa. Aha.
Ciekawe, czy jest statek.
A, powinien być, możemy tam pójść w sumie.
Ten wielki. To na L S. Czy, czy jest jakaś komenda dla...
No. A, czekaj. A nie wiem, dobra, na L S się pojedzie. To dawaj, jedziemy tam. To tym razem steruje statkiem.
No, jak chcesz, to możesz. W sumie, w sumie ostatnio ty byłeś. No to teraz ja.
No.
Czekaj, chyba nie w tą stronę na plaży żebym pojechał.
No. Nie, w sumie dobrze, czekaj, zobaczę, ile mi się to nagrywania zostało. siedemnaście minut. Muszę sobie ustawić, bo mi się coś nie ustawiło, kurde. Ten czas.
Prawie do...
A, szesnaście, dwadzieścia, dajcie. Rozpocznę. Gdzie jest mój motor? Tu jest mój motor. No w sumie już lagów nie mam.
No dobra, to jednak w dobrą stronę jechaliśmy.
No.
Nigdy się nie mogę połapać. Tutaj.
<laughs> O, a jednak mam lagi, kurde, wygadałem.
No to było niegadane.
<laughs>
To by nie było lagów.
Kurde, z dwudziestu sześciu F P S-ów robi się dziesięć, piętnaście, czasami zero.
Jak solo nagrywałeś, to było git?
Nie, to tak samo było. Coś jest po prostu, z, nie wiem, z kompem mam, za słabego kompa. Mam procesor jeden osiemdziesiąt, to jest słabiutki.
Już nie wytrzymuję.
No, muszę go wyczyścić w sumie jeszcze.
Procesor? <laughs>
<laughs> Nie, kompa całego. Pousuwać duperele jakieś.
No ale mnie...
O, gdzie ty?
Zamiotło mnie.
<laughs> O, ktoś tu a, Z, Z W ma.
Z W?
Z W.
O, jest. <laughs> Oj.
Stoi. Czy mi się uda na niego wskoczyć?
Chyba nie poszło. Zginąłeś?
<laughs> Jeszcze się zabiłem, nie. Fuck. E, wiesz co?
O.
Ale farta mam przynajmniej.
No widzę właśnie.
Siema. <laughs>
<laughs> No widzę, widzę. A tutaj masz respekt? Bo tutaj chyba się wynajmuje za... No, za respekt się prom wynajmuje.
Za respekt. Kto wynajmuje?
No ty. <laughs> Ja już ostatnio bawiłem się w tego, w kapitana.
Aha, no dobra. Dobra. Dostałem sto respektu jeszcze. A za godzinę grania. No i to spoko, wydałem ile tam? pięćdziesiąt?
Ej, potrąciłem cię przez przypadek.
<laughs> Wow.
Weź jeszcze nie startuj tego rejsu.
<laughs> No spoko, dopiero tam pójdę.
Wy, wy.
A jak to się w ogóle... Aha, bo tu można się teleportować jakoś, nie?
Hmm? To masz komendy.
Gdzie ty zgin...
Co?
zginęłeś?
Nie, bo wjechałem w ciebie w tym, w, w strefie non-P V P.
Zginęłeś? Aha. Jakie są komendy na ten rejs? Statek?
Zapomniałem. No tam były napisane na początku.
Kurde, muszę się cofnąć. <laughs> No właśnie wiem, muszę się cofnąć teraz. Się cofnę. Żebym nie zginął. O, wpadłem do wody, jest dobrze. Zabił swojego zombiaczka. <laughs> Zombiaczka, jak napisali. A tak w ogóle to siemka. Nagrywam.
<laughs>
<laughs> Ostatnio właśnie jak ten. To ktoś po prostu mnie poznał. Aha, tutaj nie można się lać.
No, słyszałem.
Tu jest strefa bez D M.
Słyszałem.
Wynajmij. Nie, ja już mam wynajmij. To prom T P.
O, to, to, masz już komendy?
Prom. Promenter. Mhm. No co jest? Co jest? Prom T P. Aha, na prom T P można się lightowo tepnąć.
No. Jakiś ziomek się chyba zabiera z nami.
A, dobra. Nie wiem, jaka jest komenda na... O, laska jakaś siema.
Tam się chyba odpala, czy coś takiego.
Mhm. Nie jesteś kapitanem promu. Jak nie jestem kapitanem promu? Przecież ja wynająłem go na pięć minut. A pięć minut nie minęło jeszcze.
Chyba że tutaj się tylko da.
Musisz wejść tam do kabiny tej.
Ty, nie działa. Nie jesteś kapitanem promu.
I o co mu chodzi?
Co jest? Hmm. Czekaj, spróbuję jeszcze raz może kupić. Ups. Drogówka. <laughs> Ktoś nazywa drogówka.
O jest, wjechałem. Co? Że ktoś się nazywa drogówka?
No chyba tak. Ktoś sobie zmienił chyba nick albo coś. Um, wynajmij prom. Wybierz. Kupiłem to czy nie? Prom kabina.
O, wow.
Prom kabina. Nie jesteś kapitanem promu. No hej, no ej.
Hej, no ej.
O, teraz jestem.
Już jesteś?
Jestem już. Prom, prom kabina. Prom kabina i można jechać.
Dopłynąć.
No. <laughs> Uruchom silniki i płyń.
Hmm.
Jest, płyniemy.
Lecimy? To zmieni kurs na miasto.
No. Eee, jak to było? <laughs> Pyry on T P?
Nie, co ty zrobiłeś?
Nie! <laughs> Fuck! Nie! Nie! Nie, gdzie ja jestem? Cholera, mój prom ucieka! <laughs> Kyrie, mój prom!
To możesz się tepnąć do...
Prom płynie beze mnie. A no tak, prom kabina, kurde, zapomniałem. <laughs> A ja biegnę za nim, kurde.
No, bo byś dobiegł.
Aha. Dobra, czekaj, jak to się skręca teraz?
No tam masz w ten panel taki wchodzisz.
E, jak to było? <laughs> Muszę jeszcze raz nad prom się tepnąć. A jest, kurs w lewo.
No weź tam się jak najmocniej obkręć.
Wybierz. E, maksymalna czterdzieści pięć.
To weź czterdzieści pięć. Wow, wpadłem pod pokład.
<laughs> Tam dziura jest, no.
Ozio! Nie mogę wyjechać.
Bo jak skręca, to tak trochę dziwnie jest.
O, o jest. Dobra, chyba muszę wyjść stąd. No zejdź z tego motora.
Jeszcze skręca?
No to tak szybko nie skręci.
Ile to będzie skręcać?
O kurde.
No wychodź, wychodź.
Pozostało dwadzieścia, dwieście, a dwieście sekund. dwadzieścia. Prędkość dziesięć węzłów, właśnie. cztery, prom.
Weź maksymalną.
Zmień prędkość czterdzieści węzłów.
Ło! Wystartował.
<laughs>
Ale weź go jeszcze trochę obróć.
No właśnie wiem, prom, kurs w lewo, czterdzieści pięć. O kurde, jak skręca teraz.
Ale mnie znosi, o chłopak.
Grubo. <laughs> Widzę właśnie.
O, do boku mnie znosi grubo.
<laughs> Wyobraź sobie, że ja tak samo miałem, jak ty sterowałeś wtedy. Czekaj, uwaga, jeszcze będę skręcał. O czterdzieści pięć stopni. <laughs> Uwaga. Kurs miasto, tylko skacz nad budynkami, bo to będzie hardkorowa jazda.
Ja wiem, pamiętam. Tylko nie, tylko będziesz musiał tak wjechać gdzieś na równo jechał, żebyś nie wjechał w jakąś skarpę, czyli teraz będziesz musiał, jak wyjedziesz na miasto, to będziesz musiał się obrócić o kilka stopni w prawo.
No, no, no. Prom. No, nie w prawo. A w sumie może... A nie, nie w prawo. Nie, nie. Nie, będziemy musieli troszeczkę w lewo. W lewo. A nie, dobrze, w prawo. Chciałem z tą lewą. Prawo. Co, zatoń?
<laughs> Nie, nie za to.
Zatoń. <laughs> Syrena pokładu.
<laughs>
<laughs>
O, jest pierwsza przeszkoda. Oh no, oh no, oh no, oh no.
Jeszcze raz. Eee, czekaj, to ja w prawo trochę.
Nie mogę się obrócić. Fuck.
O, gdzieś.
Zgniotło mnie.
<laughs> Żyjesz? A, ty jesteś pod pokładem <laughs> teraz w ogóle gdzieś.
O, będę musiał cię dogonić.
No ja też tak za tą jeździłem cały czas motorem, skakałem na ten statek. O kurde, drzewo, drzewo na pokładzie! <laughs> Drzewo na pokładzie! Fuck, drzewo na pokładzie. Gdzie my płyniemy, kapitanie? <laughs>
Weź w prawo trochę.
Prawo. O, gdzieś.
Zdążę, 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 zdążę. Tak, tak, tak. Tak jest. No nie, <laughs> spadłem.
Jest? <laughs> Szkoda, że tego nie widziałem. O kurde, wypadłem ze statku!
No.
O, o. Statek mnie nie lubi.
Wypadłem poza...
Fuck! <laughs> For release. O. W budynku jestem. <laughs> Nie mam kontroli nad statkiem już. <laughs> Rozwalam wszystkie słupy.
Minigierka dobra. Trzeba skakać.
O, jestem.
<laughs> O, o. No ja też jestem na pokładzie właściwie.
O człowieku, co ja tu ten, wymijam wszystko.
Muszę umijać.
Jakbyś skręcił, teraz to się na pewno mi nie uda.
O kurde! O kurde! <laughs> Ja tu omijam, jaka gierka dobra.
Ej, ja tu nie dam rady.
O, teraz mi się już nie uda.
E, ale mnie wgniotło.
Nie mam jak skręcić. Czekaj, nie jesteś w kabinie kapitana.
Widzę cię. Skończył się pewnie.
O. No, akurat jak uderzyłem w mur. Ile tu zostało nagrywania? Z pięć minut. O, spoko.
Hmm.
Gdzie ty jesteś? Aha, ty jesteś tam.
Chodź. Hmm. Pojedźmy. Czy to kiedy indziej?
Okej.
Y, pod, po, podróż dookoła.
Znaczy w sumie... A podróż dookoła można zrobić następnym.
Okej.
A teraz można jeszcze coś fajnego zrobić.
A może R C? Co to jest R C?
Hmm. R C.
No to je pojedziemy.
Zapisanie się na wyścig. No, a to jest rejs. To można pojechać na koniec. <clears throat> Ktoś tu biega koło mnie.
Ambulansem.
O nie, ambulansem, kurde.
Co jest pięć?
A czemu ja sam jadę?
Nie jadę. No może to jest jakieś porównanie czasów.
Ty też sam jedziesz? No pewnie tak. No to jedziemy. Je. O, jestem ostatni, ojeju. Albo nie. Czwarty jestem. Aha, na siedem osób, tak?
Mhm.
Czekaj, to jest. A to jestem czwarty, to nie jest źle, czwarty jestem.
Jestem zaraz za tobą.
Jeszcze czwarty. <laughs> Cygan Matrix jest pierwszy. Raczej nie pierwszy, tylko drugi.
Fuck, pojechałem nie tam, gdzie trzeba.
O, udało mi się. Ale jakiś warning. Ktoś statkiem płynie! <laughs> Justin Bennett.
Jeszcze, jeszcze... Nie.
Justin Bennett.
Ile ci tam zostało?
Mm, mniej więcej cztery minuty.
To można gdzieś się kopsnąć.
No, oj, ktoś mnie strzela, ktoś mnie strzela, bo ukradłem samochód.
Motorka.
A gdzie jesteś?
O, o. Zniszczyłem gościowi samochód.
Gdzie jesteś?
<laughs> Yy, Koło portu.
Jakiego portu?
No, koło tego promu.
Aha! Dobra, to czekaj, ja zaraz będę.
Wojnę mam z gościem. Z klaunem się strzelam. A, zabiłem klauna, tak na koniec odcinka. O, siemano.
O!
Czekaj.
O, ten clown przybie!
Jestem.
<laughs> Przy, przy,
Zabiłem... O kurde, <laughs> z powrotem klaun jest.
przebił nam oponę. O, będzie nas gonić, zobacz.
A, to ja będę strzelał. O, ty. Dobry jest. Ale gdzie, to nie wiem.
O, zobacz.
Przebiłem mu oponę. Chyba. Dostaję, dostaję, dostaję. O,
<laughs>
o <laughs> zabił mnie.
No bo on strzelał do ciebie z, z tej pukawki śmiesznej, a ty do niego.
<laughs>
Ojoj.
No, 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 no. Pimpadełkiem takim. Dobra, będziemy kończyć odcinek. <laughs> I zaraz nagramy kolejny.
<laughs> Lajtowo.
<laughs> Siemano.